Dzień dobry, nazywam się Tomasz Topoliński. Jestem projektantem obudowy wykopu. Reprezentuję firmę Keller Polska, której zlecono wykonanie specjalistycznych robót geotechnicznych na tej budowie. Biorąc pod uwagę wszystkie wymagania, optymalną pod kątem technicznym i ekonomicznym okazała się obudowa wykopu w postaci pali CFA i opinki drewnianej. Jest to technologia bezwibracyjna i bezwstrząsowa, co jest szczególnie istotne przy robotach wykonywanych w pobliżu innych obiektów budowlanych. Elementami nośnymi są pale wiercone betonowe. Wykonuje się je przy pomocy wiertnicy wyposażonej w świder ślimakowy. Po wywierceniu otworu następuje faza betonowania. Następnie w świeżą mieszankę betonową pogrążane jest zbrojenie w postaci kosza zbrojeniowego prefabrykowanego, wykonanego z prętów żebrowanych. Znajdujemy się teraz w wykopie o głębokości około 6 metrów w stosunku do istniejącego terenu. Obudowa berlińska na palach CFA jest ażurowa. Oznacza to, że nie stanowi przegrody szczelnej dla wody gruntowej. Znajdujemy się jednak w suchym wykopie, ponieważ rzędna posadowienia projektowanego budynku znajduje się powyżej zwierciadła wód gruntowych.
So fresh, so new. It's all for you.
All for you.
Keep your ear to the ground.
Talking about the freedom.
It's the